Próba, próba. A weź tak stuknij w mikrofon.
A przepraszam, ja nie wiedziałam, że on jest.
Na początku każdy potrzebuje jakiejś wskazówki, pomocnej dłoni. My dzisiaj zaczniemy to bardzo prosto. <laughs> Zaczniemy to po prostu w ten sposób. Klaszcz na trzy i cztery, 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 klaszcz na trzy i cztery.
Witamy, z tej strony przystojny Łukasz. I e,
Agata?
no, już ustaliliśmy pierwsze fakty. Drugi fakt, jesteśmy we Wrocławiu.
Nie da się ukryć.
E, mamy takie tutaj, mamy po dwa pytania, którymi mm, planujemy siebie nawzajem zagiąć. Mam, mam nadzieję, że ja pierwszy zagnę Agatę. Agato, dlaczego pomimo tego, że jesteś we Wrocławiu, a mimo wszystko wracasz do wolontariatu do Turku? Powiedz, tak szczerze, tak z serduszka.
Ale to tak z serduszka, z serduszka mam powiedzieć i przyznać się na antenie, na wizji, dlaczego wracam. Ponieważ niejaka Beata Pacławska ma mój numer telefonu.
Ale lubisz to.
Jakbym nie lubiła, to bym nie wracała do Turku, prawda?
E, słyszałem, że mówią na ciebie szefów, szefówka, tak?
Podo- podobno.
Tak. Czy w związku z tym e, planujesz konkurować e, z niejaką szefową, niejaką Beatą Pacławską?
Absolutnie tutaj nie będzie żadnej konkurencji, ponieważ z Beatą Pacławską nie da się konkurować. Beata jest jedna i niezastąpiona i gdyby nie ona, to tego wolontariatu by nie było. Jestem tego pewna absolutnie na sto procent, no nawet na dwieście procent jestem pewna, że bez niej wolontariat nie byłby taki, jaki jest teraz.
A, nie zagiąłem jej, dobra.
Powiedz, to ja ciebie również zapytam, co sprawia, że wracasz do wolontariatu w Turku? Czemu nie we Wrocławiu? Czemu, co cię tam takiego ciągnie do tego Turku?
No też powiem ci, też, też w takim razie też, też się powtórzę, też, też mnie zmusza e, Beata Pacławska, dzwoni do mnie i no i trzeba wracać, no i co zrobisz wtedy? No i nic nie zrobisz. Trzeba wracać, no ale tak jak, no, tak jak wspomniałaś i ty, mnie też to, mnie też to ogólnie cieszy, ja to bardzo lubię. E, mogę sobie pozwiedzać kościół Mehofera. O, i kościół Mehofera jest spoko.
Dlatego wracasz, to wszystko tkwi w kościele. Okej, widzisz, wszystko się wyjaśniło. Z jakiego źródła usłyszałeś, że jesteś przystojny?
He, to mi mówią wszyscy.
Ale wszyscy z wolontariatu, czy wszyscy...
Nie, ogólnie to najczęściej ja sam.
To nie było słabe pytanie, to było bardzo dobre pytanie, więc mnie nie denerwuj nawet, dobrze? No, dobrze.
Dobra, to my żegnamy.
To my żegnamy, pa pa.
Idzie do wszystkich przedstawicieli, co nadużywają władzy. Na nic odznaki i krawaty, pod koniec i tak jesteśmy nadzy. Sznurochroniarzy dookoła koła, dygnitarzy dookoła koryta. Każdy się patrzy spod byka, viva la corrida! To idzie do wszystkich celebrytów, dla których spełnieniem snów jest foto na tle logotypów i podziw u telewidzów.
Parę szwów tu, parę szwów tam, parę. Chirurg milczy jak grób, ale kto przymknie oko, sam puści parę.
Warszawa, wielki świat, ale tak naprawdę chyba brakuje mi czegoś, brakuje mi wolontariatu i dlatego w każdej chwili, gdy wracam do domu, pojawiam się w nim, choćby nawet na głupią kawę, ale jestem tam i jestem zawsze z wami.
Chociaż pracuję w Warszawie i ciężko z wolnym czasem, to gdy tylko mogę, przyjeżdżam do Turku i odwiedzam wolontariat.
To idzie do mnie, to idzie do mnie, to idzie do mnie i ciebie. Od urodzenia co krok, codziennie mamy tu mniej siebie. Co doświadczenie, wkładamy na siebie kolejną warstwę. Maskę, tarczę, plaster. Nie da się być przecież dzieckiem zawsze. Mam rację? Uciekamy od tego, co w nas naturalne, szczere, łamani fałszem, krytykanstwem, nawet własnym sumieniem. Strusi łeb chowamy w ziemi, pseudobezpieczni, kopiemy pod sobą dołki w obliczu śmierci i tak będziemy bezbronni, jak noworodki. Nieważne jaki bój toczymy ze światem, nieważne ile zbrój wkładamy przy tym i masek, jakimi tu czyni nas każda z ról i przypiętych łatek, będziemy zawsze dziećmi naszych ojców i matek. Nieważne jaki bój toczymy ze światem, nieważne ile zbrój wkładamy przy tym i masek, jakimi tu czyni nas każda z ról i przypiętych łatek, będziemy zawsze dziećmi naszych ojców i matek.
Wolontariat to dla mnie nauka odpowiedzialności, pokory, ale też zdobywanie nowych doświadczeń i wspaniali ludzie, którzy pomogą mi, gdy będę w potrzebie.
Wolontariat to wspaniali ludzie, przyjaźnie, które trwają i mega pozytywna energia.
Wolontariat to dużo uśmiechu, trochę wzruszeń, dobra pizza, wspaniali ludzie, wspaniałe wspomnienia.
Nieważne jaki bój toczymy ze światem, nieważne ile zbrój wkładamy przy tym i masek, jakimi tu czyni nas każda z ról i przypiętych łatek, będziemy zawsze dziećmi naszych ojców i matek. Nieważne jaki bój toczymy ze światem, nieważne ile zbrój wkładamy przy tym i masek, jakimi tu czyni nas każda z ról i przypiętych łatek, będziemy zawsze dziećmi naszych ojców i matek.
dziesiątego października w tym roku minęła dziesiąta rocznica powstania Centrum Wolontariatu. Pracownicy socjalni Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej i ludzie, którzy z nami współpracowali, wszyscy doszliśmy do wniosku, że trzeba Ośrodek Pomocy Społecznej pokazać też z innej strony, że nie tylko brać, ale dawać. Stąd pomysł, żeby Wykorzystać energię młodych ludzi, którzy dają serce, swój czas, swoje pomysły. No i tak pomaleńku przez dziesięć lat realizowaliśmy różne projekty, różne pomysły z ogromnym zaangażowaniem wolontariuszy. Ja jako dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej bardzo się cieszę, bo to jest jedno z zadań, które sobie w swojej pracy założyłam, które się pięknie realizuje i jest, myślę, taką wizytówką ośrodka pomocy, jest także wizytówką miasta i Centrum Wolontariatu często już jest kojarzone jako świetna, świetnie prosperująca firma. Wszystkim wolontariuszom dziękuję za zaangażowanie, za pracę, za serce, za to, że są po prostu z nami i chcą z nami być.
Kochamy wolontariat, bo jest tu Pacławska, jest Łapka, jesteśmy wszyscy razem.
Kochamy wolontariat, bo
Zawsze można się napić.
Kawę oczywiście. Kochamy przesiadywać razem, spotykać się, organizować akcje.
zmywać naczynia,
Robić kawę.
Organizować akcje. My lubimy finały Szlachetnej Paczki.
Najbardziej chyba też.
noszenie lodówek panowie lubią podobno.
Czwarte piętro szczególnie.
Tak.
E, zwłaszcza jak się pomyli klatkę.
Tak, to jest, to jest najpiękniejsze chyba w finale.
Po prostu wszyscy jesteśmy tu jak jedna wielka rodzina.
Kochamy Mirusia. I wszystkich w ogóle kochamy i my jesteśmy tacy dobrzy i kochamy siebie wszystkich i pozdrawiamy gorąco i bardzo kochamy naszego pana burmistrza i pozdrawiamy go bardzo serdecznie.
Prezydenta naszego kochanego.
Pa, naszego pana prezydenta oczywiście, tak. I czekamy na, następ-, czekamy na następną wycieczkę do Warszawy oczywiście.
Dobrodzieja.
No i to tyle. Dziękuję.
Największymi akcjami w wolontariacie są akcje charytatywne. Mamy zlecenia przede wszystkim stałe, gdzie wolontariusze są, chodzą do szpitala, są na oddziałach dziecięcych, wewnętrznym, ortopedii i chirurgii. Wolontariusze także udzielają korepetycji młodszym dzieciom. Wolontariusze zadowoleni są z akcji, która się odbywa co roku, Kolorowe wakacje na Matejki.
Organizujemy koncerty charytatywne pod hasłem Młodzi Pomagają. Są to koncerty dla młodych ludzi, organizowane przez młodych ludzi. Dwa lata temu organizowaliśmy koncert dla Julitki, w bieżącym roku dla, dla Antosia.
Tak naprawdę w wolontariacie jest, nie tylko są zlecenia stałe, są tutaj organizowane już wcześniej zaplanowane koncerty charytatywne, ale czasami los wymusza różnego rodzaju spontaniczne akcje, które, obok których nie możemy przejść obojętnie tak naprawdę, bo jeżeli dowiadujemy się, że jakieś dziecko choruje i, i tutaj czas gra olbrzymią rolę, wtedy organizowane są różnego rodzaju zbiórki. Są również y, różnego rodzaju spontaniczne akcje, w, w których my bierzemy udział, w których może bezpośrednio nie jesteśmy organizatorami, ale czasami ktoś przychodzi i potrzebuje wolontariuszy na yy, na przykład tak jak ostatnio mieliśmy maraton pływania, czy Dni Sera. To są rzeczy, które są przez wolontariuszy w sumie ogarniane. Biegi niepodległościowe, to wszystko jest. Praktycznie myślę, że jeżeli chodzi o Centrum Wolontariatu, to przez te dziesięć lat my wypracowaliśmy też sobie już miejsce w Turku i myślę, że każdy wie, gdzie jest centrum, każdy wie, <clears throat> gdzie może się zgłosić, jeżeli ma taką potrzebę, żeby wolontariusze się zaangażowali.
Zamknij oczy, pomyśl o tym, czego chcesz. O tym, czego chcesz. Nim je otworzysz, wszystko może spełnić się. Wszystko może spełnić się.
Zawsze bądź sobą, mimo negatywnych fal. Szczęście jest już obok i nawet gdyby zawalił się świat. Ty się nie zmieniaj i spełniaj marzenia, bo nic do stracenia już nie masz, o nie. Na skrzydłach wiatru, słońca promienia, wznoś się wysoko, wyruszaj dziś w rejs.
Teraz zapytamy najmłodszych wolontariuszy.
O to, jak czują się w wolontariacie, skąd się tutaj wzięli i zadamy im kilka pytań, których zupełnie się nie spodziewają. Chodźcie z nami.
Lecimy. Kasiu, odpowiedz nam.
Czy mama zmusza cię, żebyś tutaj przychodziła, czy robisz to z własnej woli?
Zmusza mnie.
Wszyscy nam uciekli do kuchni, ale lecimy za nimi. Od jak dawna jesteś w wolontariacie?
Od dwóch lat.
Od dwóch lat. A ile masz lat?
siedemnaście.
Siedem.
Czyli zaczęłaś, jak miałaś piętnaście lat, to jeszcze w gimnazjum, czy to już były czasy licealne?
No właściwie już w liceum. Znaczy w gimnazjum trochę, trochę, ale to tak sporadycznie, a w liceum już tak.
A, a jakie było pierwsze słowo, które usłyszałaś od Beaty Pacławskiej, jak tutaj przyszłaś?
Yy, załóż koszulkę.
Zamierzasz zostać z nami w wolontariacie?
Tak. Tak.
Twoja pierwsza czy już druga szlachetna paczka?
Mm, chyba druga.
I jak wrażenia z zeszłego roku, jeżeli jesteś sobie coś w stanie przypomnieć?
No fajnie było.
To jest twój moment. Ty wzięłaś się z wolontariatu od Pacławskiej czy od Łapki?
Od, no w sumie tak wspólnie wyszło, bo jak byłam tam na pierwszej akcji popatrzeć, jak mnie koleżanki zaangażowały, to były obie panie i tak jakoś wyszło, że tu zostałam.
A tak
Musimy y, pewne wątpliwości rozwiać. Czy zmusza panią swoją córkę, żeby tu przychodziła?
Oczywiście, Oczywiście, że tak.
mówi, że tak.
Czyli Prostu, czyli zamiast iść z kolegami, z koleżankami na pizzę, musi iść do wolontariatu.
Oczywiście. Dokładnie, musi iść do wolontariatu.
Chciałem powiedzieć, że moich synów też zmuszam do przychodzenia do wolontariatu.
Ja myślę, że wolontariat, w wolontariacie jest każdy, bo każdy chce.
To jest tak rodzinna atmosfera, że to są matki wszystkich matek i wszystkich dzieci.
Wszystkie dzieci nasze są.
I tak podsumowując, wcale to nie jest prawdą, że Pacławska zmusza do przychodzenia w wolontariatu.
Wcale nie jest tak, że krzyczy.
Wcale nie jest tak, że krzyczy i wca- wcale nie woła
Tak, tak, tak.
My się, A my się jej nie boimy.
czego.
A my się, a my się jej wcale, wcale nie boimy.
Nie. To co, buziaki dla Pacławskiej.
Ulica Kaliska czterdzieści siedem, Centrum Wolontariatu dla wielu, na tą chwilę tak naprawdę to jest drugi dom. I myślę, że to nie jest tylko moje zdanie, ale dołączają się tutaj wszyscy, którzy są, że to jest takie nasze miejsce, bez którego sobie nie wyobrażamy naszego miasta tak naprawdę.
Naszego życia.
Gdyby tak zapomnieć o zasadach, co trzymają w klatce nas. Gdyby tak jak w stereo usłyszeć głos, co ciągle
No i dobrze, to będzie ujęcie.
Się okaże, że wszystko się nagrywało.
Główną ideą Centrum
Dobra.
Zawsze można się napić.
Kawę oczywiście.
A już?
Raz, dwa, raz, dwa.
To tak jakieś takie normalne, bo ja naprawdę, żebyś mnie nie zagiął, nie? Bo ja jeszcze nie wiem, co ja mam mówić.
Nie śmiej się. Wyjdźcie stąd.
Nie wiem, która... Ej, postój tam chwilę i popilnuj, żeby nikt nie wchodził.
Ojejku, nie, bo nie, nie mam pudru.
I dziesięć sekund to już mogę odpowiedzieć.
Tak, cio! Cio!
Może być?
E, przeprowadź... Nie, czekaj, czekaj, czekaj.
Także niech żyje wolontariat.